Dzień dobry kochani, ja się właśnie szykuję nie do pracy, bo mam weekend, więc dzisiaj no make-up day i tego chyba wiecie co moja skóra potrzebowała. Zrobiłam sobie porządny peeling um, i tak to było mi naprawdę, naprawdę potrzebne. A teraz y, pomyślałam, że w związku z tym, że tam mi się montuje film, znaczy montuję, e, renderuję, to stwierdziłam, że ja wykorzystam te tak zwane pięć minut i śmignę sobie, wiecie gdzie, do Simply. A w Simply jest Pepco, może tam coś znów ciekawego e, znajdę, może Wam nagram jakąś ciekawą rolkę. Zobaczymy. Wszystko przed nami, tak czy inaczej. Bardzo prosto dzisiaj jestem ubrana, wiecie. Nie kombinuję w weekend. Naprawdę tutaj nie ma żadnej e, rewelacji. Mm, co chciałam Wam powiedzieć? Pogoda jest u nas fatalna, jest bardzo duży wiatr, ale mam nadzieję, że mi to nie będzie przeszkadzało, bo jak wiemy, jak mamy cel, to to wszystko, co jest obok, nie ma znaczenia. Kochani, zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! Teraz tak, kupiłam baryłki klasyczne. E, jakoś tak mnie wzięło, nie wiem, ostatnio um, przeglądałam różne słodycze i powiem Wam szczerze, nic takiego e, mnie nie zachwyciło, a te baryłki dawno nie jadłam. Tak mnie wzięło na właśnie na ten smak. Dobra, e, buraki, e, dwie sztuki, bo potrzebuję do zupki. E, tutaj tak, dwie cebule czerwone, dwie cebule żółte, klasyczne. Mleko, tutaj akurat mamy dwa procent. Wiecie, że bardzo lubię tego bielucha, więc wzięłam sobie też dwa opakowania. Mąka krupczatka już mi się skończyła, więc też ją wzięłam, ale powiem Wam, że są bardzo drogie te mąki, bo kosztuje chyba pięć złotych. No ale nic to. E, jogurt Bakoma gęsty, pomidory krojone, klasyczne. Wzięłam też szczaw mielony, bo mam ochotę na zupę z jajkiem. E, jeszcze pewnie w osiedlowym sklepiku kupię ziemniaki, bo już nie chciałam tego dźwigać, więc to będzie do zupy. E, tutaj też bieluch, ten naturalny, bardzo fajny ten jogurcik jest. Oczywiście wzięłam jajka, bo jak żeby inaczej. E, śmietankę trzydzieści sześć procent. Chcę wrócić do takiej mojej kawy, jak to się mówi, kuloodpornej. E, kiedyś piłam i bardzo dobrze mi robiła, więc chyba będę musiała do tego naprawdę wrócić. Dwie pietruszki, tutaj marchew i też pietruszka. Ot co, wszystkie zakupy, jak widzicie, sporo tego nie jest, ale ostatnio właśnie jakoś tak też Zastanawiałam się, na co mam ochotę i mówię, w pierwszej kolejności akurat będę robiła tą zupkę. No i właśnie smaka mam na tą kawę kuloodporną, a mam wszystkie rzeczy, to znaczy brakowało mi tylko śmietany, bo jak wiecie masło klarowane mam, a i jeszcze do tego jest potrzebny olej taki M C T, który również mam. I powiem Wam, że cieszę się, że wracam do tego, bo nie wiem, czy kiedyś piliście, ale ta kawa kuloodporna, ona naprawdę porządnie syci. Dobrze, kochani, w takim razie ja to wszystko układam sobie do lodówki, do szafy, a to przesypuję do pojemniczka, w którym trzymam właśnie mąkę. A ja, moi drodzy, korzystając z tego, że mi się śniadanko właśnie robi, chciałam Wam opowiedzieć o paru produktach, e, które zużyłam. Zacznę może od jednej właśnie takiej spożywczej rzeczy, a mianowicie trufli szampanowych, które kupiłam. One są chyba w wersji niemieckiej, tak mi się wydaje. E, może inaczej, produkcja była, domniemywam, włoska, ale mm, sprzedawane na rynek niemiecki. I to są słodycze, które są genialne. Jak ja je znajdę, to ja Wam je postaram się podlinkować, bo to jest smak naprawdę mm, taki inny. To, to nie są takie, wiecie, zwykłe e, trufle z białą czekoladą, tandetnego wy-, wyrobu. E, nie. To jest naprawdę coś, e, coś innego, coś takiego delikatnego. Te trufle rozpływały się w ustach. Delikatnie może nie było czuć e, szampanem, ale jakiś tam alkohol, domniemywam, że jakiś tam spirytus czy coś takiego było. No powiem Wam, że o, tutaj macie w języku niemieckim. Nie wiem, chcecie to sobie to zatrzymajcie, możecie to sobie przetłumaczyć. W każdym razie ja powiem Wam, że jeżeli będę miała jeszcze możliwość i mówię, będą jeszcze te trufle, to sobie zamówię, bo od czasu do czasu coś lepszego, takiego, wiecie, lepszej jakości warto mieć w, pod ręką. Wiadomo, że całego tego pudełka się naraz nie zje. Ja jeszcze też częstowałam znajomych, jak do mnie przyszli. Poza tym zobaczcie, nawet jak to pięknie wygląda, to jest tak zapakowane jak na prezent, że y, nawet jeżeli chcecie coś bardziej oryginalnego kupić, to myślę, że sięgnąć po takie opakowanie naprawdę warto. A nie było drogie. E, dobra, jeden z moich ukochanych tuszów do rzęs, ale wy wiecie, to jest e, maskara marki Gosh i powiem Wam, że ja kocham ten produkt. Nie wiem, czy mi się uda tak jedną ręką, żebym się nie upaciała.
Nie, nie uda mi się. W każdym razie to jest przepiękny tusz z przecudowną um, szczoteczką silikonową, więc na pewno nie wszyscy będą lubili um, ten tusz, bo wiem, że y, gdzieś tam jakiś ranking był robiony właśnie tuszów do rzęs i y, większość pań wybrała y, zwykłe szczoteczki, a nie te silikonowe, y, chyba syntetyczne bodajże. W każdym razie silikonowymi nie każdy umie pracować. Ja kocham i uwielbiam. I ta maskara ma, w ogóle szczoteczka tej maskary ma taki przepiękny właśnie koci kształt. One ślicznie wyczesują nasze rzęsy, rozczesują je i dlatego po prostu kocham ten produkt. One, te, ta maskara, ona też nie jest droga, bo ona, bo ona kosztuje chyba około trzydzieści złotych, ale naprawdę polecam, więc jeżeli szukacie dobrej maskary i lubicie szczoteczki silikonowe i umiecie z nimi pracować, jak najbardziej ten, tę wersję Wam polecam. I perfumy, które już wykorzystałam, to są perfumy o nucie arabskiej. Zobaczcie, jak wygląda w ogóle ta buteleczka z tym wężem. To jest korek. To jest korek. Wąż to jest korek. I to jest coś genialnego. Garden of the Light. No powiem Wam, Jean Alter. I co tu więcej mogę Wam powiedzieć o tych zapachach? Ja nagrywałam film, więc postaram się albo tu, albo tu, żeby Wam wyjechał, żebyście mogli sobie też o nich posłuchać. Um, dla mnie to są nutki naprawdę arabskie, zamknięte w tak przepięknym flakoniku. To jest jakby połóweczka jabłka i to chyba taka miała być imitacja. Zobaczcie, wąż i tu jest połówka tego jabłka. Coś nieziemskiego. E, bardzo lubię takie, takie przenośnie, takie e, niedomówienia, e, które działają na wyobraźnię. Dla mnie bomba. No myślę, że tutaj chyba więcej nie ma co się nad tym rozwodzić. Jeżeli sobie posłuchacie troszeczkę więcej o tym zapachu w tym moim filmie, jeżeli kogoś będzie, będzie interesowało, no to tam się dowiecie, jakie nuty możecie znaleźć. Dobrze, produkt, który wiecie, znacie z moich filmów, bo bardzo często Wam polecam naszą ziajkę, mleczko do demakijażu nagietkowe. Wiem, że któraś z Was mnie pytała, że czy, czy mogę Wam polecić w stu procentach tą ziaję, bo gdzieś tam ma jakieś uczulenie, czy, czy też chyba strasznie ją wysuszają inne mleczka i szuka czegoś fajnego, dobrego i Kilka razy słyszała u mnie na kanale, że polecam właśnie akurat tą ziajkę nagietkową. I e, tak, mogę Wam powiedzieć, że to jest genialny produkt. Ja od lat używam tylko tego mleczka. Oczywiście później wiadomo, że musimy umyć tą e, buzię e, jakimś dobrym, porządnym żelem, no i bez kremu to się nie obejdzie, ale tak, ziaja to jest coś, co nie podrażni Was, nie wysuszy. E, słuchajcie, e, jeżeli są osoby, które zaraz będą mówiły, no tak, ale czy Ty widziałaś coś w składzie? Kochani, ja na składach się nie znam. Ja nie będę się na ich temat wypowiadała. Ja Wam mówię tylko o tym, czy działa mi ten produkt, czy nie działa. Czy robi mi krzywdę, czy mi jej nie robi. Tyle. Tyle w temacie. Ale moim zdaniem jest... No coś ten fokus mi ucieka. Ale moim zdaniem ten produkt jest genialny. I już ostatnia rzecz z denku. To jest Nivea. Szampon, który miał zwiększać objętość i wygładzać nasze włosy. Coś ten szampon robił. Na pewno fajnie je unosił. Tutaj mamy ekstrakt z bambusa, ale powiem Wam, że nie wiem, czy on czasem nie zrobił małego kuku, czy od tego produktu troszkę nie swędziała mi za bardzo głowa. Nie wiem, o co chodzi. Starałam się naprawdę bardzo porządnie go wymywać z włosów. Nie wiem, czy tam jakieś resztki na nich, na tych włosach moich nie zostawały i to powodowało, że, że te moje włosy były jakieś takie... Były oczywiście domyte i, i było widać, że one są takie, wiecie, wypielęgnowane i tak dalej, i cała ujłałała. Natomiast coś mi w nim przeszkadza. Nie wiem jeszcze co. Nie chcę tutaj też absolutnie robić mu złej reputacji, bo to nie o to chodzi. Pięknie pachnie, to też muszę mu oddać. Natomiast, um, no nie wiem, takie mam, wiecie co, troszeczkę rozdarcie i z jednej strony chcę go Wam polecić, a z drugiej strony mówię, mm, na razie się jeszcze wstrzymajcie. Być może kupię jeszcze kolejną wersję, zobaczymy, czy, czy będzie ten sam problem. Być może ja go bardziej zdefiniuję i będę mogła już do Was wrócić z taką informacją zwrotną. Na chwilę obecną nie umiem w stu procentach powiedzieć, czy jestem za, czy niekoniecznie. No i tyle, moi drodzy. Wszystkie produkty, które zużyłam w tym ostatnim czasie. Staram się co jakiś czas Wam wrzucać te moje denkowe rzeczy.
Nie chcę wracać do takich, wiecie, siadanych i gadanych i przegadywanych ze stertą produktów. Te filmy kiedyś były popularne, teraz już nie bardzo, dlatego mówię, nie chcę zajmować też Wam za bardzo czasu pełnym odcinkiem, tylko co jakiś czas Wam wrzucać takie, takie moje przemyślenia, a te pięć sześć produktów, jak nieraz Wam pokażę, to myślę, że chyba każdy chętnie posłucha, co mam do powiedzenia na ich temat. A dziś pomyślałam sobie, że będę przygotowywała, wiecie co, zupę szczawiową. Kupiłam szczaw, więc będzie przepyszna. Tu już mam masełko klarowane, które mi się podgrzewa. Cebulkę, którą również posiekałam i za chwileczkę będę dodawała marchewkę. Też będę tutaj w tym miksowała, część pokroję w talarki. Do tego pietruszkę, seler, tak jak powiedziałam. I co jeszcze? No i chyba tyle. A później na samym końcu dam szczaw i mam młode ziemniaczki. Pokroję je w kostkę i jak już wszystko będzie, cała zupka będzie ugotowana, to wtedy dodam, żeby one, wiecie, albo nie, przed, zanim dodam szczaw. Chyba tak zrobię. I standardowo przesmażam z moim ukochanym tymiankiem na moim jakże ukochanym maśle klarowanym. Więc po kolei będę powolutku dodawała to wszystko, co Wam przed chwileczką pokazałam. No i oczywiście jeszcze liść laurowy, bo jak żeby inaczej. Zupka już tutaj pięknie pyrka sobie na gazie, a ja tutaj przygotowałam właśnie ziemniaczki, pokroiłam. No i tutaj mam te dwa słoiki pięknego, a jakże szczawiu. Nie, nie, majonezu nie. Także zaraz będę sobie, nie, jedną ręką nie dam rady, boję się, że to zaraz rozwalę. Wszystko popryskam, ale tak, to jest czas na to, żeby dodać ziemniaczki. Ja wiem, że oczywiście szczawiowej się nie zaciąga kaszą jęczmienną, ale powiem Wam, że ja to zrobiłam z premedytacją, dlatego że chciałam, żeby ona była bardziej taka, wiecie, pożywna i, i taka treściwa. Zaciągnęłam odrobinką śmietanę z jogurtem i myślę, że chyba na tym etapie czas najwyższy, żeby ją wyłączyć, bo ona jest naprawdę, zobaczcie, jaka gęsta. Dołożyłam jeszcze odrobinkę tego mojego soku z cytryny sycylijskiej. Wiecie, te, które Wam kiedyś pokazywałam. Jest po prostu obłędna. Doprawiłam solą, dałam troszeczkę też cukru, żeby złamać tą słoność i moim zdaniem zupka jest idealna. Także o, wyłączam już gaz.
I zostawiam. Także będę miała na kilka przepysznych obiadów do pracy i w domu. Do tego jeszcze tylko jajko na twardo. I mamy to. Poznajecie tych dwóch panów? No tak, moi drodzy. E, Harry Potter znów jest grany. Oczywiście, że tak u mnie, e, a jakże. I wbrew temu, co po niektórzy mogliby sądzić, że jestem fanką Harry'ego Pottera, no nie, no nie o to chodzi, ja po prostu go lubię. Nie znam pewnych niuansów, być może znam postaci, znam wydarzenia, sytuacje, domy i tak dalej, ale no nie. I właśnie Harry Potter jest taką moją przenośnią, takim moim czasem, w który lubię, do którego może tak, nie w który, ale do którego lubię uciekać po ciężkim tygodniu. No, to tak reasumując i w kwestii wyjaśnienia, gdyby ktoś pytał albo twierdził, że jestem fanką. Nie. Uwielbiam, ale do tego, żeby być fanem, no to potrzeba wielu naprawdę czynników. Moi kochani, przychodzę się pożegnać, ale przychodzę pożegnać się stylizacją, czyli nie tak jak zawsze, że usiądę i do Was będę mówiła, tylko mm, pokażę Wam się, pokażę Wam, co dzisiaj akurat sobie zakładam. Jeszcze zanim przejdę do e, stylizacji, to chciałam Wam powiedzieć, że tak, dzisiaj znów jest Obsession, Calvin Klein e, z biżuterii, pierścionek jest. A zobaczcie, to jest taki przepiękny, zwykły makijaż, bardzo, bardzo jest taki skromny. Staram się, wiecie co, tutaj ostatnio z kreskami na górnej powiece kombinować. I dzisiaj nie wiem, czy dostrzeżecie, ale mam taką delikatną, czerwoną kreseczkę. Dobra, e, stylizacja. Tak mniej więcej wyglądam. Buty też będę miała czarne. Włosy zupełnie proste. Jeszcze Wam się na chwilkę oddalę. I tyle. Zapach przepiękny dzisiaj. Powiem Wam, że ostatnio jakoś zrezygnowałam z kolczyków. Nie wiem, czy to przez to, że, że znów, wiecie, te czapki nosimy, bo u nas się naprawdę zrobiło chłodno. I nie będę ukrywała, że naprawdę, ale to naprawdę chciałabym, żeby to lato, wiosna, dobrze, na początek, niech będzie wiosna, niech to ciepło do nas przyjdzie i niech zaczyna nas ogrzewać, bo ja już mam naprawdę dość takiej tej chłodniejszej pogody. No i przede wszystkim, jak jest trochę słońca, to jest życie, to aż się po prostu chce. Więc ja nieraz, wiecie, jak przychodzę z pracy i ja to mam tak czasem, że wiecie, zasiadam e, zaraz po pracy i biorę się za montaż, bo naprawdę weekend mam tyle rzeczy do zrobienia i tak jak Wam ostatnio wspominałam, że wzięłam dodatkowe sobie zlecenia, więc powiem Wam szczerze, naprawdę tej pracy jest full. E, no i kiedy tak patrzę za oknem i nie ma jeszcze tej pogody, nie ma tego słoneczka, to się odechciewa naprawdę wszystkiego. I człowiek musi się zmusić do tego, żeby cokolwiek zrobił ponad, wiecie, ponad normę. A jeszcze jedna rzecz. Jedna z Was ostatnio pokazywałam Wam, że zrobiłam sobie taki porządny zapas serzwita. Napisała, że u niej ten serzwit się nie sprawdził. Dziwne, powiem Wam szczerze, ja od lat używam i u mnie serzwit zawsze się sprawdza. Robi taką przepiękną taflę szkła. Prawdą jest, że przy końcówce, jak wiecie, już ten serzwit się kończy, to on się robi taki rzeczywiście taki glutowaty. I wtedy jest rzeczywiście ciężko i wtedy, to prawda, jest ciężko z nim pracować. Ale na samym początku, jak jest tylko świeżutkie opakowanie, nie spotkałam się nigdy, wiecie, z opinią, że, ym, że ten serzwit jest taki, taki niefajny na paznokciach. Nie wiem, kochana, z czego to wynika. Może miałaś felerne jakieś opakowanie. Nie wiem. Szkoda, że tobie się nie sprawdził. Tak jak napisałaś mi, on bardzo fajnie przyspiesza. No i właśnie oprócz tego, że bardzo szybko y, przyspiesza wysychanie lakieru, to jeszcze przepięknie wygląda, bo jest taką naprawdę piękną taflą. A mi tak naprawdę, powiem szczerze, na tym też efekcie zawsze zależy na paznokciu. No dobrze, kochana, no nie wiem, co mam Ci tutaj poradzić. Szkoda, że się zawiodłaś na tym produkcie, bo no mówię, ja uważam i cały czas podtrzymuję to, że to jest najlepsze, co ktoś mógł wymyślić, bo, no bo ja używam tego od lat i, i zawsze sobie chwalę. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne takie przyspieszacze, wysłucha-, wysuszacze lakierów. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tutaj, kochana, mam Tobie poradzić, ale rozumiem, że Tobie jakby nie przypadł on za bardzo do gustu, chociażby ze względu na tą pracę z nim. Dobrze, kochani, tym akcentem się z Wami żegnam. Jeszcze raz bardzo, to bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną, za to, że jesteście. Buziaczki Wam ślę. No i co? Do następnego. Ciao!
답이 없었고 하루하루가 버거웠던 날들, 눈물 짓던 시간 속에 그댈 만난 법.